Witam wszystkich serdecznie. Cieszę się z możliwości skorzystania z tego kanału informacji, żeby zwrócić się do maksymalnie dużej liczby wyborców. Na wstępie pragnę powiedzieć, że nie wezmę udziału w debacie 9 listopada kandydatów na burmistrza, która odbędzie się w kawiarni Bistro, organizowana jest przez portal Brzeszcze na żywo, gdyż przed pierwszą turą nie ma sensu robić takiej debaty, przed drugą jak najbardziej. Cóż nowego mogą powiedzieć kandydaci przed pierwszą turą? No mogą przytoczyć swój program, który jest znany, opublikowany, a nasz był jako pierwszy, bodajże w czerwcu. Zresztą nasz program powstawał już od lutego i nie jest plodem pracy tylko moim i kandydatów na radnych, ale również obywateli, którzy przysyłali do nas maile, spotykali się z nami. Jest to program doprecyzowany i można go po prostu przytoczyć w tej debacie, jeśli ktoś czuje taką potrzebę. Natomiast w tej chwili nie ma to sensu i szanujmy nawzajem swój czas. Mam nadzieję, że obywatele zapoznali się z tymi programami, porównali z sylwetkami kandydatów, dokonali jakiejś oceny i tak naprawdę zdecydują, kto pojawi się w drugiej turze i tam rzeczywiście to będzie starcie. Mam nadzieję, czegoś, co było, co moim zdaniem powinno odejść do przeszłości i czegoś nowego, lepszej przyszłości. Mam nadzieję, że uznacie, że tą lepszą przyszłość reprezentować będzie projekt samorządowy i moja osoba. Wtedy, w drugiej turze, oczekuję, że kandydaci zaprezentują jakieś nowe rzeczy, nowe rozwiązania. Wtedy będzie to miało jak najbardziej sens. Jeśli chodzi o nasz program, to jak już powiedziałem, od dawna był opublikowany. Pracowaliśmy nad nim ze sporą grupą ludzi. Nie baliśmy się z nim wyjść do ludzi zresztą. Nasza akcja pod marketami i na targowisku, która odbyła się niedawno, też była okazją do tego, żeby upublicznić swoje wizerunki. Nie mamy strachu przed obywatelami. Mam nadzieję zresztą i oczekiwałem tego, że inni kandydaci na burmistrza czy na radnych też powinni wyjść do swoich wyborców. A jak zrobią, no to oczywiście ich decyzja. Ale nie może być rozwiązaniem tego tematu tylko spotkanie przed kamerą w kawiarni Bistro. Jeśli chodzi o projekt samorządowy, to naprawdę reprezentują go ludzie sprawdzeni na niwie zawodowej, biznesowej, społecznej, niepublicznej. To fakt. Nie działali w instytucjach władzy publicznej w gminie Brzeszcze. Ja uważam, że można to poczytywać również za atut. Są to naprawdę ludzie sprawdzeni w swoich środowiskach. Teraz chcieliby zrobić coś dla społeczeństwa. Zobaczymy, czy generalnie będą mieli taką szansę. Mam nadzieję, że tak. Projekt samorządowy nie jest to projekt biznesowy również. Nasz budżet kampanii wyborczej to jest tylko 4000 zł. Niczego tutaj nie ukrywamy, jest jeden z najmniejszych, ale nie o to chodzi, żeby moja twarz czy naszych kandydatów wisiała na każdym drzewie i każdym płocie. Dla nas najważniejsze, żebyśmy dotarli z programem, z ideą do każdego z Was. Żebyście uznali, że istnieje alternatywa, istnieje lepsze rozwiązanie i można zbudować nową, lepszą przyszłość. Mam nadzieję, że udało nam się dotrzeć do Was wszystkich i że pójdziecie na wybory 16 listopada i dokonacie naprawdę mądrego wyboru. Tak czy inaczej, jakiekolwiek nie macie poglądy, zachęcam Was. Spotkamy się na wyborach 16 listopada. Dziękuję.